Dolny Śląsk, siemka wszystkim. Dzisiaj słoneczko świeci. My podążamy na... To jest Marcin, a my podążamy na obóz pracy jakiś stalinowski, tak? Tutaj jest właśnie krzyż taki z takim dziwnym określeniem. Znaczy krzyż upamiętniający właśnie Golgota komunizmu. Upamiętniający ten obóz tamtych ludzi, którzy zginęli. Golgota komunizmu. No musicie sobie to jakoś przetłumaczyć, bo samo Golgota to co innego, ale chodzi o jakiś, bym powiedział, a nic nie powiem, a po co mówić, sami sobie musicie. Szacunek narodu i wieczna pamięć o polskich patriotach, więźniach obozu pracy przymusowej w Rusku w latach 50., 60., głodzonych i wyzyskiwanych niewolniczą pracą przez polskich zbrodniarzy okresu stalinowskiego. Ła. No to, czyli obóz stalinowski.
Podjedziemy też zobaczyć.
Pojedziemy zobaczyć. To takie jakieś nazwiska na czymś. Pamięci tych osób. Nie widać, tak? A tu jest. Między tymi kostkami granitowymi są nazwiska osób chyba, które zginęły w tym obozie. Albo jakiś taki motyw. Także Golgota komunizmu. Jedziemy zobaczyć w następnej części. Mam nadzieję, że pokażę wam to. Na razie lecimy do następnego, siemka.